Zobaczcie na tą przepiękną różę wielkokwiatową o pięknej nazwie Pacific Blue. Ma niewiarygodnie ładne, pełne, duże kwiaty, które, co zaskakujące, pomimo tego jasnego koloru są dość odporne zarówno i na ostre słońce, jak i na deszcz. Oczywiście w momencie przekwitania płatki zaczynają brązowieć, ale ten moment jest już na samym końcu. Tutaj widzicie różę w pełni rozkwitu i praktycznie nie widać na tych kwiatach oznak jakichś czernienia płatków. A tu w bardzo trudnym miejscu, w ogrodzie w Niemczech, gdzie pogoda ewidentnie jej nie sprzyjała, a wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Tutaj kończy już kwitnienie i zobaczcie, kwiaty wyglądają cały czas świeżo. Bardzo ciekawa odmiana w przepięknym kolorze.